Powiedzieć, że dodatek Shadowlands raczej nie jest zaliczany do najlepszych dodatków pod względem historii i lore, to trochę jak powiedzieć, że pokój Asmongolda raczej nie jest zaliczany do najczystszych pokoi na świecie. Mówiąc wprost, Shadowlands wśród, powszechnie wśród graczy WoWa uchodzi za jeden z najgorszych dodatków pod względem lore i wiele rozwiązań tam zawartych yy, po prostu no, nie były najpopularniejsze, mówiąc najdelikatniej. Jest to też część takiego szerszego obrazu, że Shadowlandsy były jednym z dodatków w takiej trochę dziwnej erze, jak chodzi o tworzenie lore i fabułopisarstwo Warcrafta, takiego odbicia powiedzmy trochę or- od oryginału i teraz od Midnight, czyli od tego najnowszego dodatku, wracamy do tych, że tak powiem, bardziej oryginalnych, kreatywnych gdzieś tam zamysłów stojących za rozwojem tego lore i tego uniwersum i od dodatku Midnight już na pełnej mamy znowu piwo z Metzenem. No i to, co będzie dalej, to jest jeden element układanki, ale ewidentnie spojrzano też w przeszłość i zadano sobie pytanie, co my teraz zrobimy właśnie z tymi kilkoma dodatkami, a w tym zwłaszcza ewidentnie konkretnie Shadowlands, gdzie no parę rzeczy do poprawy, mówiąc delikatnie, by było. I ewidentną odpowiedzią na to pytanie zdaje się być rekontekstualizacja po prostu pewnych zdarzeń. Kto wie, może też nadejdzie czas na jakieś takie totalnie twarde retcony, czyli wprost powiedzenie, że nie, to wcale nie miało miejsca. Warcraft wbrew obiegowej opinii rzadko to robi i raczej nie lubią, nie lubi Blizzard stosować retconów w tym stylu, więc raczej właśnie się posunął do takiej swojej klasyki, czyli właśnie rekontekstualizacji pewnych zdarzeń, powiedzenia, że no dobra, dobra, to było tak przedstawione, wyście myśleli, że to było jakby, że to się zadziało tak i tak i że to wynikło z tego, ale tak naprawdę, nie wiem, ktoś wam źle powiedział na przykład. Zakładam, że nie będzie to jakiś super mega zaskoczenie i totalna lore bomba, to co teraz powiem, ale w dodatku Midnight, w którym akcja się dzieje na Quel'Thalas, wraca postać Sylvanas, a właściwie to my wracamy do niej, już mniejsza w jakich tam okolicznościach, ona jest generalnie od Shadowlandsów zajęta farmieniem dusz w D M O, co my musieliśmy robić cały ten dodatek, a teraz ona ma karę przeżywania naszej traumy z tamtych czasów i pada z jej strony taka refleksja dla nas, że po tym czasie, który ona spędziła w Shadowlands, doszła do wniosku, że coś tu jest nie tak, że to wszystko jest jakieś takie zbyt poukładane, zbyt jakoś tak wygląda to jakoś tak ułożone, sztucznie stworzone i że ewidentnym jest, że Shadowlands to jest coś znacznie, znacznie więcej i, niż, i dalej niż to, co my tylko w czasie tego dodatku zobaczyliśmy, tę w cudzysłowie krainę, ta przestrzeń, e, którą widzieliśmy, jak w ten dodatek graliśmy. Bo widzicie, Shadowlands było dosyć mocnym dodatkiem, jak chodzi o lore, nie w sensie jakości, tylko w sensie zmian do takich podstaw uniwersum Warcrafta, których my się tam dowiadywaliśmy. Bowiem dotychczas przez te wszystkie lata takim najwyższym bytem, najsilniejszym, najbliższym odpowiedników jakichś prawie że bogów byli tak zwani tytani. I jedynym bytem, który tak naprawdę jakkolwiek e, przewyższył ich mocą, tylko no, jednocześnie pozostał taki bardzo tajemniczy i faktycznie się e, był najbliżej bycia takim bóstwem, jest Elune, ale to jest jakby wyjątek od zasady. Do dziś tak naprawdę jest bardzo owiany tajemnicą. Natomiast Tytani to przez wiele lat był ten odpowiednik najbliższy bóstw i takich najpotężniejszych istot we wszechświecie, pierwszych stworzycieli i tak dalej. W Shadowlands jednak dowiedzieliśmy się, że coś chyba było ponad nimi, tak zwani pierwsi, First One, o których to też jakoś super wiele się nie dowiedzieliśmy w tych Shadowlandsach, no ale dowiedzieliśmy się, że ktoś taki w ogóle był i że prawdopodobnie nie było to do końca to samo co Tytani i że oni stoją za właśnie stworzeniem tego ekosystemu, tego całego systemu Shadowlands, który myśmy w tym dodatku zobaczyli. Bo to też od razu trzeba powiedzieć, że wiele osób na tle tego, o czym zaraz powiem, myśli, że to jest coś nowego, że Sylvanas nam sprzedała taką bombę, której myśmy wcześniej nie wiedzieli, że, że to wszystko się wydaje jakieś sztucznie i stworzone jakby na jakieś potrzeby przez kogoś, że to nie jest naturalne, ale prawda jest taka, że w samym dodatku Shadowlands to było bardzo mocno, wprost, szczerze powiedziawszy, sugerowane właśnie między innymi tym lore związanym z First One'ami. Natomiast to, co wydaje się być nowym kierunkiem, to właśnie kwestia tych First One'ów i tego, czym oni w rzeczywistości są. Bo sugerowane chyba zewsząd zaczyna być coraz mocniej i właśnie to się wydaje tym chyba nowym kierunkiem, tą rekontekstualizacją ze strony tego nowego Blizzarda, nowego slash starego, że First One'i to chyba jednak <laughs> ich nie było. To znaczy y, mieszkańcy Shadowlands y, myśleli, że ktoś taki był, ale w istocie chyba wychodzi na to, że to mogli być Tytani. Sugeruje to też y, między innymi y, nowa kronika, kronika czwarta, która wyszła już za y, powrotu Chrisa Metzena, w którym jest mowa właśnie o dziejach dodatku Shadowlands i tam pada stwierdzenie, że mieszkańcy Shadowlands, mieszkańcy w cudzysłowie, mm, wierzą w taki mit First One'ów. I to jest tam w ten sposób określone i to był pierwszy taki moment, gdzie ludzie tak się podrapali w głowę, że a tutaj Blizzard tam chyba, chyba tutaj coś kombinują, chyba do czegoś z tym zmierzają. No i zważywszy na to, jak e, historia całej aktualnie trwającej World Soul Sagi będzie e, zmierzać do takiej kulminacji całego dotychczasowego lore skoncentrowanej wokół Tytanów właśnie, e, to chyba jest coraz bardziej niegłupie założenie, że w tę stronę będziemy faktycznie iść, że to jednak był też część jakichś tam planów i mechanizmów Tytanów, w tym właśnie stworzenie tych Shadowlandsów. Ale szczerze, tak zupełnie szczerze, to jest trochę takie, no nie chcę powiedzieć deep lore, ale to nie ci First One moim zdaniem tak w większości e, ludzi tak zabolały w tych Shadowlandsach, bo to jest, to, to szczerze powiedziawszy, jest taka, taki element lore, który e, trzeba jakkolwiek bliżej obserwować to, co się dzieje i to lore tak bardziej dogłębnie, żeby w ogóle na takich rzeczach się koncentrować. Zdecydowana większość ludzi raczej na głównej fabule pierwszoplanowej się koncentruje, a to, co jest w tle, to jest jakby tam swoją drogą. I wydaje mi się właśnie dlatego, że to nie w tych First One'ach był ukryty problem Shadowlandsów. To, to nie dlatego Shadowlands słynął z bycia jednym z najgorszych dodatków lorowo. O, to jest to, do czego zmierzam. To były raczej kwestie pierwszoplanowe, takie jak wspomniana zresztą wcześniej Sylvanas. I to jest też dobre pytanie, czy Blizzard da radę odratować Sylvanas, bo też raczej powszechnie jest, powszechna jest opinia, że no nie poszło Blizzardowi z writingiem Sylvanas w Shadowlands, stała się strasznie denerwującą postacią. Dla mnie, ja osobiście nigdy nie byłem jakimś super fanem Sylvanas, więc ja chyba tego aż tak po prostu nie odczułem. Natomiast Sylvanas akurat jeszcze za czasów samych Shadowlandsów e, jej wątek się nie zakończył, e, a wręcz na wskutek tego, co tam się stało, wręcz Sylvanas ma jakąś taką swoją nową iterację. Dostała taką trochę redefinicję, bo przez to, że tam wróciła jej ta jej oryginalna dusza, czy tam już tam nie wnikajmy co, co dokładnie, generalnie zmieniła się jej osobowość, tak to można w największym skrócie powiedzieć. I tak nawiasem mówiąc, mi ta nowa Sylvanas od końcówki Shadowlands się podoba znacznie bardziej. I kto wie, może w Midnight da, uda im się ją odratować. W każdym bądź razie ja uważam, że ona jest do odratowania. Znaczy historię, jej historię w Shadowlands i tego, jak ona się tam zachowywała i jaka była, trochę ciężej będzie odratować, ale przy odpowiednich jakichś tam rekontekstualizacjach myślę, że to też jeszcze byłoby jakoś tam w miarę do zrobienia. Natomiast co jest nie do odratowania, to jest z kolei Jailer.
Znowuż, jed, jako jeden z tych głównych wątków na pierwszym planie Shadowlands, co wszyscy widzieliśmy jakby na swoje oczy, nieważne jak bardzo ktoś się interesuje fabułą, a jak mało. E, wydaje mi się, że Jailer i jego writing i tego, jak to wyszło, e, to niestety będzie element nie, odra- nie do odratowania. Może tam douzupełnią jakoś tam jego motywację i znowuż kontekst tego, co robił. Tylko problem z Jailerem, <laughs> znaczy problem, szczęście chyba z Jailerem jest takie, że jego wątek się już po prostu zakończył, bo on nie żyje. Dlatego raczej to stawiam w tej kategorii lore Shadowlands, które raczej do odratowania już nie będzie. Ktoś może tutaj to porównać do N'Zotha, którego notabene też, z którym też moim zdaniem też coś tam będą jeszcze w World Soul Sadze robić, ponieważ analogia między tymi dwoma villainami jest taka, że Blizzard strasznie, strasznie położył ich finał, ich finalne chwile, które powinny być taką epicką kulminacją, do której jakby była, był ten narracyjny build-up, no to niestety skończyły się kaszaną i w wypadku N'Zotha i Jailera. Tylko moim zdaniem jest dosyć potężna różnica między nimi, dlatego że okej, obaj mieli finał słaby, ale N'Zoth miał znacznie, znacznie lepszy build-up. N'Zoth oprócz finału nadal pozostaje moim zdaniem jednym z najciekawszych i najfajniejszych villainów w uniwersum Warcrafta. Nawet jeśli jego finał w cudzysłowie, bo znowu pewnie nie do końca był to jeszcze finał, był jaki był. A Jailer, again, moim zdaniem, no, ty- tyle co miał czasu swojego ekranowego, no to, no to <laughs> mówiąc delikatnie, nie wykorzystał go najlepiej. Co nas wreszcie prowadzi do y, najważniejszej w sumie rzeczy, jak chodzi o lore Shadowlandsów, która moim zdaniem jest tą numer jeden tak naprawdę sprawą, która powoduje, że ludzie tak źle ten dodatek lorowo wspominają, tak źle go ocenili i że taką infamią się on cieszy. I to jest Arthas. Arthas moim zdaniem jest tą rzeczą, która powoduje, że ludzie twierdzą, że Shadowlandsy w dużej mierze zniszczyły lore WoWa. Z tego prostego powodu, że no Arthas był jedną z tych najbardziej... On lorowo nie był w żadnym razie żadną podstawą uniwersum ani nic takiego, natomiast właśnie fabularnie, pierwszoplanowo Arthas zdecydowanie dla bardzo wielu osób był jedną z głównych, właśnie jednym z fundamentów lore Warcrafta, przez to po prostu, że ta historia jest tak bliska sercu tak wielu ludziom, którzy jakkolwiek się tym uniwersum przez lata interesowali. No a też jedną, tak naprawdę Arthas był jedną z pierwszych takich historii, postaci, wątków, które Blizzardowi udało się w tym uniwersum tak zbudować, więc w tym sensie Arthas był jednym z takich filarów, które Shadowlandsy w opinii wielu ludzi zepsuły. Tu znowuż ja nie do końca byłem swojego czasu takiego zdania i nadal raczej tak nie twierdzę, żeby Shadowlandsy jakoś zepsuły Arthasa, ponieważ w zasadzie jedyne, co Shadowlandsy zmieniły w Arthasie, to jest to, że on nie umarł wtedy tam na koniec Wotka, tylko umarł, znaczy de facto umarł, ale jego dusza została jeszcze tam dodatkowo po prostu zdisenchantowana tam w trakcie tam finałowego rajdu Shadowlands. Jakby zmierzam do tego, że ja nie odczułem tego. Wielu ludzi mówi tam wręcz o zeszmaceniu, takich naprawdę mocnych słów używa, że oni kompletnie napluli na lore Arthasa i Lich Kinga. Jakkolwiek faktycznie troszkę tam było zmiany i w pewnym sensie też umniejszenia, jakby nie patrzeć, lore Lich Kinga jako takiego, to raz jeszcze ja tak nie, nie odczułem jakoś super tej, tego, tego zniszczenia. Ale też, też nie jest tak, że mi się to jakoś super tam podobało, bo akurat z Arthasem dosyć ja mocno oczekiwałem. To było jedno z moich oczekiwań zdecydowanych w temacie Shadowlands. Właśnie postać Arthasa i jakiegoś takiego, jakiejś takiej, jakiegoś takiego kompletnego finału właśnie niego. Tu w ogóle przypominam, że był taki cinematic Shadowlands, sobie ostatnio o nim przypomniałem, kompletnie zapomniałem. Shadowlands naprawdę miały fajne lore i naprawdę miały bardzo nawet fajne lore. I wszystkim, którzy teraz robią wielkie oczy, to przypomnę cinematic, jeden z pierwszych cinematików zresztą, które zobaczyliśmy a propos Shadowlands, Afterlives z Utherem i, i Arthasem właśnie, który właśnie zdawał się robić taki build-up, że jakoś tam jego wątek będzie mocno zniszczony. A tak w sumie to trochę nic z tego niestety nie wynikło. A oczekiwałem czegoś więcej, więc w tym sensie mogę powiedzieć, że też byłem zawiedziony. I to jest ciekawa rzecz. Czy... Bo możemy ustalić, że w zasadzie Arthas moim zdaniem to jest najważniejsza rzecz, jak chodzi o misję Blizzarda uratowania lore Shadowlandsów. E, czy to się da odratować? No bo Sylvanas da się, bo Sylvanas żyje. Jailera się nie da, no bo Jailer nie żyje. Bogu dzięki. A Arthas? To jest ciekawe pytanie, bo Arthas można by powiedzieć, że tak jak Jailer, no też się jego wątek skończył, bo jego dusza też została tam, tak jak wspomniałem, no, zdisenchantowana przez tam Sylvanas, tam był ten cinematic, że po prostu jest taki, e, takie światełko i że tam jest e, po prostu wywiewane. Ale szczerze, to jak to zostało przedstawione, moim zdaniem totalnie można by zaretkonować, znaczy znowu nie zaretkonować w takim twardym sensie, że to się nie stało, tylko zrekontekstualizować. I to nawet głupio. Znaczy powiedzieć, Wiecie co? To jednak nie był Arthas. <laughs> To był ktoś tam inny. No, myśmy tylko myśleli, że to był Arthas, bo coś tam. Byłoby to głupie, ale byłoby fajne. <laughs> To jest to, do czego zmierzam, bo pomimo tego, że byłoby to głupie i takie, no, no widać by było, tak? Jakby Blizzard coś, taki zabieg zrobił, to od razu byłoby z daleka widać, że no, to jest taka próba kompletnego po prostu e, napisania od nowa tego, co się wtedy stało. Ale myślę, że szczerze nikt by nie miał z tym problemu. To jest to, do czego zmierzam, że to jest moim zdaniem do odratowania, nawet jeśli by trzeba było jakiś taki totalnie głupi wygibas zrobić, to moim zdaniem warto by było. Co więcej, warto byłoby też w ogóle tak nawet wizerunkowo, P R-owo ze strony Blizzarda, poważnie, żeby właśnie pokazać, że tak trochę, e, w cudzysłowie, to tak trochę pluje wręcz <laughs> na to, na to, e, na tą fabułę, która była w tamtych czasach napisana. Więc pomimo tego, że to by było głupie, wydaje mi się, że ludzie by to bardzo docenili, gdyby Blizzard tak zrobił. E, oczywiście nie wydaje mi się, żeby było na miejscu koniecznie tam jakoś ciągnięcie tego wątku Arthasa, że zaraz Arthas jakoś tam wróci i będzie coś tam robił, ale wydaje mi się, że Arthas mógłby dostać taki po prostu lepszy send-off, taki finał, którego właśnie nie dostał za czasów Shadowlands, a którego ja oczekiwałem, żeby po prostu dostał tutaj, żeby jego dusza dostała jakąś taką ostatnią chwilę, żeby on y, coś zrobił, może miał, miał taki właśnie dosłownie końcowy redemption arc, że no nie wiem co, no ale to można sobie już tam łatwo dopowiedzieć, żeby tylko na sekundkę wrócił, zrobił coś epickiego i wyszedł. I po prostu miał swój wyjazd, i się pokłonił i, i tyle. I dziękujemy za historię Arthasa. Moim zdaniem naprawdę coś takiego mogliby zrobić, a właśnie kto wie, czy nie zrobią, skoro wydaje się, że idą w tę stronę, że będą tak gmerać w tym e, lore Shadowlandsów. Pewnie zresztą e, nie tylko, ale podejrzewam właśnie, że lore konkretnie Shadowlandsów e, to jest ten dodatek, który będzie e, może być dosyć mocno zmieniany, bo znowuż Blizzard nie ma za bardzo tam nic do stracenia. Nie ma wielu osób, które jest jakimś szczególnym, szczególnie emocjonalnie przywiązani do e, spójności wydarzeń e, tego, co się tam działo w tym dodatku. Choć ja też nie chcę, broń Boże, twierdzić, że w tym dodatku nie było fajnego lore, bo ja naprawdę uważam, że w tym dodatku było nawet wcale nie taka głupia ilość fajnego lore. Mówię zupełnie poważnie. Tak, znowu wiem, że to się spotyka z takim podniesionymi brwiami, ale jak zaczynam zawsze wymieniać przykłady, jak chociażby ten wymieniony wcześniej Cinematic, czy na przykład lore Nathrezimów, które de facto jest retconem, jest jakby czymś innym niż to, co było do tej pory przedstawiane, czy parę innych rzeczy, to, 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 było, to były fajne rzeczy. Tam, tam wbrew pozorom były fajne rzeczy, więc ja bym szczerze nie chciał. Ja bym nie chciał, żeby Blizzard zrobił jakiś taki zabieg, że kompletnie udajemy, że Shadowlands nie miały miejsca, nara i tam wyrzucamy wszystko. To znaczy w ogóle tego by się nie dało zrobić tak spójnie, no bo niektóre postacie jak Anduin no, miały tam swój jakiś tam development.
Ale no nie chciałbym i wydaje mi się też, że nie ma takiej potrzeby. Ale te rzeczy, które są naprawdę istotne, moim zdaniem w jakiś sposób, nawet jeśli głupi, to mogą być do odratowania. I ciekaw jestem, czy Blizzard pójdzie tą drogą, bo na razie tak, na razie oni tak trochę nieśmiale, bo oni nie powiedzieli o tych First One'ach na przykład wprost jeszcze, że nie, nie, to była głupota, to się tam nie stało. Oczywiście w ogóle z kierunkiem, że to jednak nie, nie było żadnych First One'ów, tylko byli Tytani, też jest kilka problemów właśnie związanych z tym, że swojego czasu plan był raczej ewidentnie inny, typu tam te edykty Odyna, w których Odyn mówił, że jak tam była treść tego, co nam śmiertelnikom wolno przedstawiać, jak chodzi o prawdę, o uniwersum i o tym, co się stało, no bo Tytani to są kłamcy, wiadomo, to jest tam taki, pokazują nam tylko pewien wycinek, gdzie oni są wielkimi zbawcami i bogami świata. No i właśnie tam było, żeby nic nie mówić o Shadowlandsach i nic nie mówić o istnieniu First One'ów. Tylko znowuż, mi się wydaje, że można by trochę to tak obrócić i powiedzieć, że okej, nie mówić o istnieniu First One'ów, w tym sensie, że nie mówić o tej całej sytuacji z First One'ami, no bo Shadowlandsowi mieszkańcy, Shadowlandczycy <laughs> ewidentnie jakby wierzą w coś takiego, a z kolei chyba nawet nie wiedzą o, o istnieniu Tytanów, więc to by łatwo można było odwrócić coś takiego, że no po prostu części osób w cudzysłowie powiedziano, że no nie ma czegoś takiego jak Tytani, ale First One'i. Miałoby to dziury, żebyśmy mieli jasność, to, to będzie miało dziury, ale ja myślę, że nikogo to jakoś nie będzie super obchodzić, bo raz jeszcze spójność lore Shadowlandsowego to, to, to nie jest chyba coś, na co wielu osobom jakoś przesadnie zależy. Więc yy, myślę, że jest niegłupia szansa, że będą, yy, że będą iść w tę stronę. Jak się w ogóle zagłębić w szczegóły, to prawda jest taka, że moim zdaniem w wielu miejscach dosyć łatwo jest połączyć lore First One'ów i Tytanów. Sam fakt, że do dziś niewyjaśniony, jak zresztą większość Shadowlandsów, że centrum Shadowlandsów, Zereth Mortis, które jest zresztą dosłownym dowodem jakby i odpowiedzią na pytanie, czy na pewno jest tak, że Shadowlandsy, te, które my widzimy, były sztucznie stworzone. No były, w Zereth Mortis właśnie. O to dosłownie chodzi w tym miejscu, które też jest sztucznie stworzone. Pytanie tylko przez kogo. I że tam było połączenie z Azeroth, że Jailer chciał tam zresetować uniwersum, znowuż do dziś nie wyjaśniono, co to dokładnie ma znaczyć, z czego ma wynikać, ale teren, teraz akurat w kontekście rekontekstualizacji lore Shadowlandsów, fakt, że było tyle niedopowiedzeń i tyle niewyjaśnionych rzeczy w Shadowlandsach, naprawdę Blizzardowi może zadziałać na korzyść, bo mogą tak połączyć te kropki na inny sposób niż oryginalnie było planowane, nawet jeśli w paru miejscach będzie to trochę takie, trochę takie wygibasy będą musieli zrobić, ale znowuż ja myślę, myślę, że jak najbardziej warto. A tak naprawdę ta cała architektura tych First One'ów nie odbiega jakoś też przesadnie od tej tytanicznej, no i znowuż to, że tam, że Azeroth jakoś tam reaguje na nas. Podejrzewam, że oryginalny pomysł był bardziej taki, że Azeroth w ogóle samym, sama w sobie z tym First One'em Co nadal zresztą nie jest jakoś tam super wykluczone, bo może oni to w ogóle tak zrobią, że Azeroth jest tam, nie wiem, tam matką Tytanów, na różne sposoby mogą to jakoś tam wszystko połączyć. No ale zobaczymy. Dzięki za słuchanie, zapraszam do subeczka po więcej rantów i do zobaczenia.